<coughs> Dobry, cześć i czołem. Mały teścik przy niedzieli zrobię. Właśnie wstałem po wczorajszym dniu. Stwierdziłem, że muszę to w końcu sprawdzić sam dla siebie. Taka lampka. Pewnie ten, kto w DeWalcie siedzi, czy jak tam kto woli, w Dewalcie, wie, co to za sprzęciwo i jak to sobie daje radę. A mi głównie chodzi o to, że chcę sprawdzić baterię na podstawie tej lampy, bo lampa zawsze będzie świecić tak samo, a narzędzie nie zawsze będzie robić tak samo. Więc można porównać. Ale zaraz powiem co. No lampa. Prosta sprawa. Tak sobie stoi, jednym przyciskiem odblokowujesz i ją stawiasz. Ciach. Lampa sobie stoi. Ideolo, ale co ona po robocie? No trudność. Klipsy. Góra, dół. Ja tu mam 2,20 w moim centrum logistyczno-spedycyjnym. Więc, no i nawet wyciąga 2,20 z tego co widzę. Nawet więcej. Wygląda to dość ładnie. <coughs> Co do modelu dcl079. Koszt w zależności od dystrybutora 900. Golas. To jest pierwszy stopień świecenia. Dość jasno. Daje, daje, o, daje. Sprawdźcie. Wyłączymy światełko. No mamy trochę tutaj tak ciemno. No, na białej lampie będzie widać. Pierwszy stopień świecenia. Drugi. Trzeci. I wyłączenie. Chcecie wyłączyć z pierwszego na 0, przytrzymujecie guzik. Jest ok. No, nic specjalnego w użyciu. Ona sobie tu w formę wchodzi elegancko. Dobra, zostawimy ją w takiej pozycji. Co najważniejsze. Będziemy testować. Tu mam flexvolcika. To mirki do testu stoją, ale to po obiadku, po obiadku, jak mówiła moja nauczycielka od matmy. Także po obiadku, ale nie dzisiejszym pewnie. Tu mamy częściowo rozładowanego FlexVolta. I tu mamy FLEXVOLT 6, żeby pokażę jeszcze. 6 amperogodzin. Dość nie stary. Zresztą po dacie widać. Tegoroczny. Zamykamy go na ładowarce DCB132. Tu mamy piąteczkę. Widać, że piątka załadowana, ale dobra. Załadujemy dwa, żeby było równo.
Obydwa sobie siedzą i obydwa się ładują. Czekamy do skutku. Jak dwie diody przestaną migać, wtedy będziemy testować świecenie i jak bardzo różni się FLEXVOLT od zwykłego akumulatora w DeWalcie. Sam nie wiem, dopiero pierwszy raz będę to testował, bo te FLEXVOLT to mam świeżaki. Potrzebowałem do sprzętu. Zobaczymy. Dobra, załadowały nam się sprzęty. <coughs> Mamy dwa. Ideol. Czerwony. Nie mrugający. Wyciągamy jeden, drugi. No i co? Najpierw zrobimy mniejszy. Bardzo prosto się wkłada. Dobra. Rozwijać jej nie muszę. Teraz muszę wymyśleć, jak to zrobić, żeby nagrać. Zaraz na coś wpadnę.